Cześć, tu Filip. Jako że jest to ostatnia lekcja kursu pierwszego, zwracam się do Was z ogromną prośbą. W opisie tego filmu lub na moim fanpage'u znajdziecie link do ankiety, w której chciałbym, abyście wzięli udział. Ankieta dotyczy tego kursu i ma za zadanie ocenić stopień Waszego zainteresowania oraz pozwoli Wam ona przyczynić się do tego, aby kurs numer 2 był jeszcze lepszy. Tak naprawdę w ankiecie znajdują się tylko 3 pytania i to od Was zależy, ile czasu na nią poświęcicie. Będę wdzięczny za wskazanie mi wszystkiego, co Wam się w dotychczasowym kursie podobało, jak i również za wskazówki w stosunku do tego, co można było zrobić lepiej. Wasze odpowiedzi będą miały realny wpływ na to, jak będzie wyglądał kurs numer 2. Z góry chciałbym Wam wszystkim podziękować za zainteresowanie kursem numer 1, miłe słowa w komentarzach oraz poświęcenie czasu na wypełnienie ankiety. Gratuluję również każdemu, kto dzięki swojej własnej ciężkiej pracy dokończył kurs numer 1. Naprawdę możecie być z siebie dumni. Po tym wstępie przejdźmy do ostatniej lekcji kursu pierwszego. Zaczynamy. Na początek tradycyjnie powtórzmy wszystkie słówka, których nauczyliśmy się na lekcji poprzedniej. Jak po chińsku powiemy następujące słówka. Książka, szu, szu, klasyfikator do książek, BN, BN. Pamiętajcie również o zmianie słówka to lub tamto, czyli 这个 oraz 那个, w zależności od rzeczownika i klasyfikatora przypisanego temu rzeczownikowi. Mieć, 有, 有. Rodzina lub dom, 家, 家. Wczoraj, 昨天, 昨天. Nie mieć, 没有, 没有. Pamiętajcie, że słówko 没有 również służy do zaprzeczenia czynności w czasie przeszłym. A oto pierwsze słówko, którego nauczymy się na tej lekcji. 老师, Lao shi. Jeśli chodzi o wymowę, to musimy zwrócić uwagę na drugi człon tego słówka. SH czytamy jako polskie esz, a i jako y. Lao shi, lao shi. Zastanówmy się, jak po chińsku powiemy następujące zdania. On jest moim nauczycielem. 他是我的老师。他是我的老师。Moja mama jest nauczycielką. 我妈妈是老师。我妈妈是老师。Nasz nauczyciel jest Polakiem. 我们的老师是波兰人。我们的老师是波兰人。Nasi nauczyciele też wszyscy są Chińczykami. 我们的老师也都是中国人。我们的老师也都是中国人。Ja nie znam twojego nauczyciela. 我不认识你的老师。我不认识你的老师。